Wiecie co? Dzisiaj rozpoczynam pierwszy dzień. Jestem już w zamku. Oto on. Tak wygląda. Miejsce akurat znakomite. Fajne. Na takie weekendy wypady. Ogólnie to całkiem jest spoko tutaj. Nie wiem, myślę, że nawet tutaj zamieszkam jak książę, nie? Ale nie wiem jeszcze sam. Czy tu, czy gdzie indziej. Może w Ameryce, albo tam, gdzie się urodziłem, czyli w Stalowej. Ogólnie od jutra zaczynam lekcję od godziny 9 do godziny 14 albo 15. Jakoś tak. Nam pani nauczycielka mówiła, wychowawczyni nasza tutaj. Mam tylko jutro dwie lekcje. BHP i doradztwo zawodowe. Cukiernika. Ogólnie mam grubą walizkę. Jutro wam może pokój mój pokażę. Jutro może też jeszcze coś pozwiedzam. Dzisiaj nawet zwiedzałem. Było nieźle, fajnie. Ogólnie wymiata to. Jutro pójdę do Rossmanna, żeby zatuszować ten mój wypadek z siatką. W cudzysłowie. Ogólnie pokażę wam łazienkę. Wiecie co? Polsko. Patrzcie sami. Czekajcie chwilę. Kuźwa, co jest grane? Dobra, o. Lustro. Nawet ja siebie trochę pokazałem. Umywalka. To jest jakiś dywan. Nie wiadomo na co. I tu toaleta. To jest jedna. Druga. Kabina prysznicowa. No, czad, po prostu czad. Wymiata.